Kto się nie wpisał, niech się wpisuje.
No Sydney, no nie wyrobisz tak, no kurde. Popatrz,
No tak stanę sobie.
To już tak stój. Jacek, tu musisz trochę bardziej w prawo, bo zahaczysz.
Ciekawe, gdzie ja mam wjechać.
Tak, widzę właśnie.
Dobra, wrzucę te screeny na forum.
Czekaj, że aż wszyscy staną dopiero już
Ale nie, bo tak fajnie to wygląda. No.
Dobra, wszyscy.
A to jak przerwa, to przerwa. To ile minut przerwy?
Wszystkie.
O 50 wyjeżdżamy. 5 czy więcej.
No 10 da, nie?
Jak browar przyjedzie, to jedziemy, nie?
Do dyszki, panowie. Tak, tak. O, widzisz, kolega dobrze mówi.
O 21 jedziemy?
Kurde, ja żebym mógł tam do ciebie wsiąść, to raz, dwa bym kurde tym wycofał.
No widzisz, no co ja zrobię.
Słuchaj, bo tu przerwę zorganizował Jacek. O 21 ruszamy.
Łe, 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 do przodu.
Jacek.
Ej, może tyłem ja wjadę, co?
Tak, o 9 ruszamy.
No i teraz w sumie to już prawie prosto jedziesz, nie? Leciutko w moją stronę daj.
Ja z Yetim może tyłem wjedziemy, co?
Jo, je, to stój, stój. Ostro prostój. Hola. Prosto, postój. Dobra, już.
O, kabina się wygina!
O, kabina się wygina.
<laughs> Patrz, kurwa, nie? To nie jest amator.
Dobra.
Ej, można wysłać dwa załączniki?
Hola. Oh, here we go.
Dobra, panowie, wiecie gdzie ja idę. Wyłącz ktoś ty. Dobra, o 9 ruszamy. Palta, pita, rób ta co chce ta. Ruchajta.
Ej, w 10 jedziemy? Ile jesteśmy? O, o.
Sydney, weź kurwa.
Ja już wiem jak stanę.
Ja tam pojadę obok. Zmieszczę się tam obok tej latarni. Nie, nie zmieszczę się. Naczepa nie wejdzie.
Czekaj.
Dobra, jestem. Chłopaki, widzę, że dalej tego. A, jeszcze 12.
Yeti.
No.
Weź tam wyjedźmy się, zawrócimy i tyłem wjedziemy, bo tutaj się nie nawiniemy potem.
Ej, ogarnijcie, dodałem posta. Spokojnie.
To dawaj stań po drugiej stronie tak jak ja stoję. Potem my wycofamy, a oni wyjadą normalnie.
O co tu chodzi?
A, wy dalej parkujecie.
No właśnie tak widzę, że coś tak.
No ciekawe, jak ja mam zaparkować.
Ej, Rafi, może do tyłu podjedziemy.
Nie, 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 nie. Na razie nie.
Tylko tak powierzecie, żeby się potem dało wyjechać. Dobra, tu od razu screena zróbcie jak coś. Bo już był spokój z tym.
Miejsce, dobra, stop. Bo kamienia stanę.
No teraz nie jedź Sydney na chwilę.
Aha.
Chyży, stań tam z tyłu.
O, między mnie a kamieniem staniesz, czekaj, czekaj.
O właśnie.
Muszę trochę z miejsca porobić.
To weź podejść do przodu, ja się tu wypróbuję.
Wszyscy macie nawigację w trakach?
Mhm.
No, tak.
Dobra.
User was moved out of your channel.
To się nie wychodzi. Albo wiedź najpierw. Jak idzie. Ale chyba nie.
No fajnie to wygląda. Chyży, zahaczysz.
No.
No wiem, wiem.
Nie ma miejsca, ty.
No wiem, wiem.
Ja bliżej Rafiego już nie mogłem podjechać.
Chyży, weź tam stań w poprzek za Rafim, tracker by tam jeszcze wjechał, nie?
No okej.
Aha, bo twoja naczepa tam jest.
Ja coś tylko zrobię.
No okej.
A mógł od razu tak stanąć, czekaj.
Stoję, stoję, spokojnie.
Sydney, kurde, weź, że ustaw się raz, a nie pierdzielisz 10 minut w kółko.
Dobra.
No, jakbym się tu obok Sydneya ustawił teraz.
Nie wykręcisz tak. Odepnij naczepę.
Teraz tak stanę.
Odepnij naczepę chyży.
No.
Przejedź ciągnikiem w tamtą stronę i dopiero potem podepnij. Chyży. Podjedzie do przodu tych parasoli, nakręć.
Ja wolę tak.
No tak będziesz na 100 razy cofał. Mhm, na klawiaturze.
Dobra.
O 10 nas jest, tyle wam powiem. Fajnie.
Tu mam czekoladę, a ja szukałem.
Miło, miło. Ach.
Orientujecie się, jak tam mecz Polska-Włochy?
Ja nie wiem.
Chyba zaraz sprawdzę.
Ile?
W sumie też sprawdzę.
A, kurwa, nie to.
User was moved to your channel.
No.
O, akurat reklama jest.
O, biało-czerwoni przegrali pierwszego seta. Super.
Przegrali? Tam Dziady.
Onet rządzi.
Z Włochami, matko.
Włosi ile tam mają? Chyba 2 punkty, tak?
Mhm.
Dlaczego wy żeście stali tak blisko tego, zamiast wycofać do końca, jakby było więcej miejsca?
No.
Jestem już.
Dobra, trakty jakoś tam wiedź, żebyś się nakręcił, nie?
Nie no, dawajcie do tyłu Sydney.
Okej.
Kamień i Rafi.
Dobra.
Dobra, Herzy, stań już tak. Trak tam wiedzie i nakręci tylko, nie?
To podjeżdżamy do tyłu?
Screena ktoś zrobił, tak?
Nie, nie, dobra.
Nie wiem, czy ktoś robił. Robił ktoś fotę?
Halo.
Nie.
Ja parę foto robię.
No, Kamień robił.
Ja nie robiłem.
No to jak ktoś tam ma robić fotę, czekajcie, niech się ustawią wszyscy i...
No to róbcie od razu, żeby nie trzeba było powtarzać.
Co tam mam robić? Kamień mówił, że będzie robił.
Nie, ja nie robię.
To kto robi?
Róbcie, będziecie sławni.
Dobra, to jak jakoś tam stań, żeby było. Nie wiem, wy też się Sławek i ten, i Yeti pchacie tam, żeby nakręcić, czy będziecie potem nakręcać?
Nie wiem, czy my tam wejdziemy w ogóle.
No wejść do tyłu wejdziesz, no ale potem będzie ciężko.
Słuchaj.